Three, two, one.
Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Tym nietypowy odcinek dzisiaj. Spotkanie z chłopakami z grupy. Także mamy fajne pola do chodzenia. Oczywiście mamy pozwolenie od farmera. Chłopaki są z nami. Zaraz Wam pokażę, kto jest. No i właśnie ruszyliśmy na poszukiwania. Z przodu Robercik, Kamila, Adaś,
Yo!
Gonzo, Dawidek, Robert i Damian. Idziemy tutaj na pierwsze pole. Sam jestem ciekaw, co wyjdzie. Ale najważniejsze jest fajnie spędzony czas. Nie, Dawidek? Najmłodszy widz idzie z nami. O, to będą dzisiaj fanty. Dobra. O, słuchawki mi wyleciały. Dobra, widzimy się na polu. No i doszliśmy na pierwsze pole. Jest za nami. Następne jest pole obok. Ekipa się zbiera. I tyle. Życzcie nam powodzenia. Do pierwszego dołeczka. No i mamy w końcu pierwszy dołek. Bardzo dużo żelaza jest. Ale mam pierwszą znajdkę. Wyszło coś takiego. Spójrzcie. Mógłby to być guzik. Albo nie mam pojęcia, co to było, ale no ale coś fajnego. Nie jest to przede wszystkim jakiś śmieć. Ma jakieś tutaj wzorki. Zaraz ja to oczyszczę trochę i się włączę. No i zobaczcie sami. Coś fajnego, jakieś wzorki ma, ale nie wiem, co to mogło być. Wygląda to na jakiś, po mojemu, nie wiem, może jakaś przypinka była czy coś. No ale coś fajnego i widać, że coś starszego. Także pierwszy fant, pierwszy dołek. No i mega. Tak jak mówiłem, bardzo dużo żelaza jest. Tam tutaj już kopią. Tu Dawidek ma jakiś sygnał. Jaki sygnał masz? Dawid? Dawid! Jaki sygnał? Na co masz? Na srebro! <laughs> Dobra, ja na razie mam to. I jest mega. A co jeszcze wyjdzie dalej? Zobaczymy. Drugi dołek wychodzi takie coś. Ciężkie. Ale sygnał był fajny. dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, wysoki. Warto było kopnąć. Nie wiem, co to było. Lecimy dalej. No kochani, to was zgadnie teraz co ja znalazłem. Spójrzcie. Scyzoryk wychodzi. Ale przebijało mi też troszeczkę na żelazo. Bo tu już tak skorodowany jest. O, a tu leci kolega. O, pieska mamy. Mamy pieska farmera, który chodzi z nami, tak? No, dobra, już nie przeszkadzaj. Dobra, później. <laughs> No już później, tak, ja wiem, że ty chcesz być w kamerze. No tak, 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 tak. Dobra, idziemy do następnego dołeczka. No i tutaj wspólnie z Dawidkiem namierzyliśmy sygnał. Ja już wykopałem. Spójrzcie, co to mogło być?
Co jakiś zaczep do czegoś.
Na początku myślałem, że to będzie, ale tu zobacz, jest takie te.
No nożyczki to mi nie wygląda, ale wygląda a wygląda jakby był kawałek nożyczki, nie?
To nie jest nożyczki. Ja myślałem, myślałem, że to będą nożyczki, ale to jest coś innego. To nie, to nie będzie. Nie wiem, ale... No ale coś ciekawego. No a Adaś, kurde, trafił konkretny, kurde, sygnałek.
Posrebrzoną łyżeczkę.
Zobaczcie.
Ładne zdobienie ma na brzegu.
Łyżeczka posrebrzana. No i widać, że już latka ma swoje. O. I wzorki. No i super, kurde, stary.
Coś tam jest.
Gratuluję. Pięknie. Dobra, lecimy. Lecimy dalej. Zabieramy fanciora. Nie wiem, co to jest. Jakbyście wiedzieli, od czego to, to napiszcie w komentarzu. No i Adaś trafił pierwszą monetkę swoją. Pokaż. Coś.
Nawet nie wiem, co to jest.
No łyżeczka elegancka.
A co to?
Fajna, fajna rzecz zrobiona.
Mogę sprawdzić? Mogę sprawdzić, co to jest?
A jak myślisz?
Od samochodu.
Ej, Hibernia.
A, jeszcze o takie samo.
Nie, no Georgius.
Hibernia? O, no to widzisz.
Georgius, ale nie wiem, który. Czy drugi.
Hibernie zawsze za mnie chodzą, to mnie...
Ktoś chce z auta, bo ja idę po wodę tam po
O, weź wodę, e, i weź papier jak masz.
Tak, Hibernia.
Tak?
Fajnie. No, super, gadki.
A to kurde.
tysiąc siedemset.
No to kurde już jest.
No i pięknie. Dobra. No, coś tam wychodzi. Co masz? O! Kolejny znalazca coś ma ciekawego. Pokaż.
Młody mówi, że jego sprzęt nie znajduje.
O, zobacz, klamra. Nie.
Wydaje mi się, że klamra może być, bo są dwie części.
Ty. Ale pięknie.
Co to by mogło być? No, szkoda, że pęknięte.
Było pęknięte.
Ale... No, było pęknięte, bo widać.
Nic szpadlem nie.
Możliwe, możliwe, że... Tak, klam... klamra!
Podejrzewam, że klamra będzie.
Klamra, piękny. Kurde, piękny strzał. No to klamerka to jest super. Gratuluję.
Graty, dzięki.
Pięknie. Jak tam, Robcio? Wyszło coś?
A, nic ciekawego. A co tam?
Klamrę fajną znalazł. No dobra. No coś, coś się zaczyna dziać. Idziemy dalej. Druga znajdka Adasia. Co tam?
Ale to będzie, nie, Hibernia jeden. Myślałem, że to token będzie, a jest ten.
Monetka? Pokaż.
Zarys na górze, widzisz? A i biło w sumie dziewięć dwa to one tak biło.
A ja znalazłem...
Tu koło tych drzew, tu chyba, taką piękną hibernię.
No. Ty, to możliwe, że może być token, wiesz?
Temu ojcu. A, mówiłeś.
Może być token, bo tu masz takie zarysy, widzisz?
Tak? No właśnie, nie wiem czy nie ten, ten McCormick, czy jak on tam się nazywają.
No, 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 wiem, o co ci chodzi.
Wiesz, ten z takim, z takim tym, nie?
Tak.
I tam jest baba z tą, e, e, z wagą.
Możliwe. No ale fajnie. Gratki. Super. No i...
Coś tam sypie.
I coś idzie. Coś, coś pomału wychodzi. Na razie u mnie nic, ale nie poddajemy się. No i mamy pierwsze w końcu sreberko. Jest tutaj znalazca. Co to jest? Pokaż.
No patrz. Myślałem, że kuna kapsel znowu kopie. Ale, ale za ciężkie jest, mówię, bo kolor taki ma, nie?
To srebro?
Patrz tu. Punce są.
O no faktycznie. Zobaczcie. O to się w rękach rozpada.
No, to od czegoś jakiś jest kuwa.
A co to było? To nie mam pojęcia.
Nie wiem, to jest cienkie jak papier, kuźwa, ale jest za ciężkie, nie?
No, ale to delikatne. No ale sreberko, gratki, kurde.
No ale jest.
Super, no. W końcu pierwsze, no myślałem, że będzie monetka.
Dawaj tutaj swojego i spaczaj ten dołek, czy czasem się nie rozleciało coś.
Możliwe, może coś było, jakieś takie jak było bejma, nie wiem, czy to jakieś...
Nie, co to ja, <laughs> ja to teraz wsadzę.
Wygląda na, na początku na ten, na taki jakby od ten, od kapsli, co są te były takie.
Robert też taką blaszkę kiedyś tutaj znalazł właśnie w tym, nie? Bo ja tutaj tą rurkę długą znalazłem srebrną.
O. Ha. No i widzicie. Jakie sreberko delikatne, ja bym nawet nie zobaczył puncy, to bym to wyrzucił jako śmiecie. Dobra. Idziemy, może mi coś się uda. No i Dawidek trafił chyba pierwszą monetkę. No, otwieraj. Patrzymy, co to jest. Monetka czy guziczek?
Czekaj, muszę ściągnąć, bo potem lepiej będzie.
Masz tutaj szczoteczkę troszeczkę przetrzej.
No, troszeczkę to, to potrwa. No i zaraz się włączy, czekajcie.
Chyba guzik.
No i już my tu powoli dochodzimy, co to jest. Ja przypuszczam, że to będzie chyba hibernia. Pokaż, pokaż Dawidek na razie.
Wow.
Ojej, piesek znowu już przyszedł.
Bela.
Tak, będzie to hibernia, tylko że zajazd jest.
Bela.
No, no i pięknie. Dawidku, gratuluję ci pięknie, żółwik.
Rubik.
No i super. Pierwszą monetkę ma, no i gitara.
Bela.
Piesek przyszedł do nas, Mela. Dobra. Lecimy dalej. No i kochani, Kamila ma pierwszą swoją monetkę. Pokaż, kochanie, co masz. No, hibernia.
Na wierzchu była.
Ładnie. Gdzie? Ciężko powiedzieć, co to jest, ale jest to hibernia. Przypuszczam, że chyba to będzie młodsza. tysiąc osiemset. No ale i tak jest piękny strzał. Gratuluję, kochanie.
Super.
Piękna monetka. Proszę. Pierwsza. No, na razie mają po monecie, a ja na razie nie mam nic. <laughs> Gdzie moja moneta? Dobra, znajdziemy jeszcze. Trzeba chodzić, szukać. Pola jest bardzo dużo. Tam byliśmy, na tamtym polu. Teraz przyszliśmy tam, tam następne, tam następne, następne. Jest bardzo dużo terenu do chodzenia. Także jest jeszcze kupa czasu do kolejnego. No i mamy tutaj znajdkę Roberta. Guziczek posrebrzany. Było coś tutaj ewidentnie. No ale widzicie, już stan jest opłukany. Ale są przebicia. No i kompletny z łóżkiem. Także no, nie uciekaj.
Nie uciekam.
Pogratuluję. Super.
Dziękuję.
Jest żółwik.
Jest.
No jest, jest coś fajnego.
Pierwsza krągłość.
No, pierwsza krok. No i super. O, Dawidek ma sygnał. Przekręć się w drugą stronę. Czekaj. Wezmę swój, namierzymy zaraz. Żelazo.
Och.
Przykro. <laughs> Jeszcze pójdziemy w tamtą stronę i przechodzimy na następne pole. Chyba raczej tam obok. Także życzcie nam powodzenia, bo jeszcze na razie srebra nie ma. No kochani, nie uwierzycie, my tutaj kopiemy jakieś tam śmieci różności, a Dawidek, proszę bardzo, jaka monetka.
Hammer!
No.
Charles pierwszy. Pięknie. tysiąc sześćset. tysiąc sześćset któryś rok. Ładny stan.
O, Adaś, ale będzie się cieszył.
No, Dawidku, to ty dzisiaj zostałeś królem normalnie poszukiwań.
Ha!
Gratuluję ci. Żółwik. Pięknie. No i widzicie, jak się kopie. Co tam masz?
No ale to nie śmieciu będzie.
Naparstek.
A czemu mokry jest?
Ta?
No, końcówka, końcówka naparstka.
A czemu mokry? A, od brudu chyba.
Góra jest to zjechana. No i jest.
Co masz?
Pięknie, naparstek. Kawałek naparstka. Pięknie.
Ale no ja cię.
Żółwik. No i na żywo. No, Dawidku, jeszcze raz ukłony dla ciebie.
A teraz widzę, widzisz? Myślałem, że
Naprawdę piękny strzał. Jesteś bardzo dumny teraz, co? Idziemy dalej, nie?
No. O, prawie mi wypadł.
Dobra.
Ale dobra.
Idziemy dalej. No i ja mam coś w końcu konkretnego. Nie jest to monetka, ale jest coś fajnego. Spójrzcie, tutaj obok dołek jest kopany. Ktoś tu wykopał. A ja obok dosłownie pół metra.
Tata, tata, obok, obok em, dołek jest?
Zobaczcie, jest klamerka. Piękny, piękny stan.
Hammer, gdzie znalazłem?
No, widać, że to jest jakiś, już może być datowane na tysiąc sześćset.
Teraz jest coś na środku.
Coś starszego. No i pięknie.
Był znowu hammer.
Jest. Pierwszy konkretny strzał. O, coś tam, kochanie, masz? Obok mego dołka, co tam masz? A, coś dużego pewnie. Dobra, jak coś będzie konkretnego, to się włączę. Lecimy do kolejnego. No, idziemy do Kamili, bo mówi, że ma jakiś ładny guziczek. Pokaż, kochanie, co tam masz. O, ładny. Pięknie, gratuluję. Idziemy. Ale widzicie? Jest pastuch i się wzbudza. A ja chodzę na multi, także trzeba to jakoś obejść. Tak to wygląda. Idziemy tam, ja idę tam. Się jeszcze pokręcę tam koło bramy i zobaczymy. No i mamy tutaj drugiego szczęśliwego znalazcę, który trafił podwójne sreberko.
No.
O! Ale piękny!
Masz, na wierzchu.
Śliczny! Trzeci, Georgius. Ale piękny stan. O stary, rozwaliłeś system.
Kurde, mój pierwszy taki.
Bank token.
Oba nas złamaliśmy system.
Ten dziesięć pensów.
No, z plaży mam piątkę.
tysiąc osiemset tysiąc osiemset piąty. Pięknie. No, Damianku! Szacun. Piękny, piękny strzał.
Jest. No.
No, jak widzieliście, jest.
Ile tam?
Piękne drugie. No te to już jest naprawdę konkretne srebro. Pięknie, pięknie. No i widzicie.
Oba na pewno
Warto się kręcić, bo wyszło tam coś, ta klamerka, tamto, tamta moneta.
Znowu jest. A, jest.
I jest w końcu twoja pierwsza, tak?
No.
To jeszcze raz. Graty. Super. No, pięknie. Idziemy, warto się kręcić, bo nigdy nie wiadomo, na co się trafi.
To ładna.
No i jesteśmy tutaj koło Gonza. Gonza znajdeczki. Ja już tu wyhaczyłem, że jest piękna klamra. Musiała być.
Ładna, klamereczka ładna, no.
No, klamerka.
Klamereczka, jakiś nabój, jakieś guziczki małe.
Szkoda, że nie cała. I monetki też ci ładnie wpadły, to hibernie.
Nawet nie wiem, ja tego wiesz, nie będę tego, nie będę tego tarł teraz.
Zajazdy. No, no są, są zajazdy, no bo widać, że zajazdy.
Tam do wody. No ale mówię, ja już tyle przeszedłem. Jakieś guziczki, jakieś...
A to guzik. O Jezu, jeszcze wypadł.
Aha, tu jest. No, no tak.
Sorry. O, ale ładnie, ładnie, no.
Ale to wszystko na jednym polu, a tak bida. Nigdzie nic.
No kurde, no to...
Tylko na tym zielonym i to wiesz, to żółwik, no, ale mnie się
Żółwik, no kurde. Pięknie, pięknie. No i jak widzicie, coś tam wychodzi. Dobra, idziemy dalej. No i mamy z takiego dołeczka chyba, będzie zapięcie chyba od książki. Jak się nie mylę, był tutaj taki zawiasik. Albo od jakiejś skrzyneczki. Tak to wygląda. Będziemy powoli się zbierać, idziemy coś zjeść. Szykuje się tam grochówka czy bigos, nie wiem. Zobaczymy to na miejscu. Lecimy. Zobaczcie, kochani, jakie tutaj Robercik smakołyki nagotował.
Może po sztuk dwie dam, co?
Mm, aż mi normalnie żołądek do
Masz. Czekaj, czekaj,
Nie no, spoko.
kręgosłupa się kurde.
jeszcze ja dam. Daj Lulusowi tam.
To ja ci to dam od razu. Gdzie ci to dać? Tu?
Wrzuć to do Roberta.
Smacznego, smacznego. No my już po pysznej grochówce, którą ugotował Robert. Naprawdę pychota typowo wojskowa. I co, jesteśmy na takim drugim polu. I mam dołek. W sumie trzeci, bo było wcześniej. Wcześniej było yy, bodajże chyba a, terżysko. No a tutaj mam chyba monetkę, zobaczcie. Albo nie. Korek. Czekajcie, co to jest. Wygląda na monetę, ale <laughs> nie, nie jest to moneta. Spójrzcie, jak to mogło zmylić.
Coś. Coś od czegoś. Na pewno nie guzik. Ale myślałem, że będzie monetka. Dobra. Idziemy dalej. Może się uda. No i przeszedłem tutaj na takie z boku nieduże pole. No i mam jakiś tutaj sygnał, guziczek. Coś było na nim. Coś nawet jest, ale ciężko to stwierdzić, co to. Reszta przeszła na drugie pole. Ja na razie jestem tu sam. Kręcę się tutaj, jak coś to później dołączę do nich. Zobaczcie, że to jest guzik, ucho z tyłu. Lecimy dalej. Spójrzcie, kochani, koło takiego dużego drzewa. Ale te drzewo to musi mieć bardzo, bardzo dużo lat. Tam Damianek siedzi zmęczony, a ja mam tu dołek. I spójrzcie, co wpada. Wiecie, co to jest? Odważnik monetarny. U dwa. Ha! Ale sygnał piękny był. Fajna znajdka. Super. Powoli będziemy się chyba zbierać już, bo już dochodzi godzina szesnasta. No ale póki co jeszcze coś wychodzi. Spróbuję wam nagrać, jak coś wyjdzie ciekawego. Do kolejnego. No, moi drodzy, powiem wam tak. Nie zdążyłem tego nagrać, ale tu jest zwycięzca. Widzieliście, co on wykopał, nie? Dwa, dwa razy. No ale to... Pójść. Jest hammer. Jest piękny hammer.
Przydarzyło się.
Kurde. Trzy sreberka, Damianku, walnąłeś dzisiaj. I w tym piękne dwie monety. No to będzie, tak? Edward, tak?
Mhm, Edward.
Który? Nie wiadomo.
Pierwszy, drugi albo trzeci. Raczej pierwszy. Długą szyję ma, czyli longshank.
Jest Edzio. Jest. Tak, to będzie Long Cross. Piękny.
Miennica Londyn.
Szkoda, że zgięty, ale da rady to wyprostować. Nie, no dzisiaj to jesteś naprawdę, Damian.
Przez przypadek.
Wielki, kurde, szacun. Dzisiaj rozwaliłeś system, normalnie trzy srebra. Kur, co tu gadać. Jesteś królem poszukiwań dzisiaj. Mianuję cię na króla poszukiwań.
Tak.
Kręcimy się jeszcze chwilę i spadamy do domu. No my już zakończyliśmy na dzisiaj. Widzieliście, co wpadło. Nawet wpadł Damianek dzisiaj. Rozwalił system. Wielkie gratulacje. Tu się żegnamy z Dawidkiem. Dawidku, pożegnaj się. Ty też rozwaliłeś dzisiaj system. Piękna monetka. Robert, dzięki wielkie za spotkanie również.
Dzięki za spotkanie.
Za szybko, nie?
Idę tutaj do zwycięzcy. To jest król poszukiwań dzisiaj.
Udało się.
Adasiu, miło było, super.
Również.
Robercik, oczywiście dzięki wielkie za zaproszenie, za zajebisty bigos. Ty, bigos.
Jaki bigos? Ja
Grochówkę. <laughs> Grochówkę. Grochóweczka. Naprawdę była pyszna. I tyle. Jak wam się podobało, dajcie łapkę, komentarz. Trzymajcie się i do następnego.